Oto kuweta, którą każdy ogarnie, głównie dlatego, że ta kuweta ogarnia sama siebie. I przez ogarnianie mam tutaj na myśli to, że sama zadba o to, żeby żwirek był czysty, żeby był ładnie i równo usypany, żeby było go tyle, ile trzeba, żeby w domu jakoś brzydko nie pachniało i żeby wyrzucanie tego, co brzydko pachnie, było jak najmniejszym problemem i trzeba to było robić jak najrzadziej. Ale po kolei. Ta kuweta to Catlink Scooper Luxury Pro. Ten sprzęt występuje w kilku wersjach, które różnią się możliwościami, ale do mnie trafiła ta najbardziej wypasiona, czyli właśnie Luxury Pro z, uwaga, oświetleniem nastrojowym, czujnikiem temperatury, czujnikiem poziomu wilgotności, czujnikiem stanu zapełnienia kuwety, czujnikiem wagi kota, czujnikiem obecności kota i lampą sterylizującą UV. I tak, to jest ten moment, kiedy zaczynam uznawać, że mój kot ma bardziej wypasioną toaletę ode mnie, ale co poradzić, tak najwyraźniej czasem musi być. Zanim jednak zagłębimy się w te wszystkie czujniki i detale, zerknijmy na to, jak ta kuweta w ogóle wygląda i jak działa. Jeżeli chodzi o wygląd, to w sumie z zewnątrz sprawa jest prosta. Mamy podstawę, na tej podstawie stoi kula i to właśnie do tej kuli musi wejść kot. Jeżeli ktoś przy tym zapyta, czy całość się nie wywróci, to odpowiadam, że raczej nie ma na to szans. Całość waży 11 kg plus żwirek w środku i jest tak zaprojektowana, że nie wiem, co trzeba byłoby zrobić, żeby ją ewentualnie przewalić. Mój kot też tego nie wiedział, więc uznaję, że jest po prostu wystarczająco stabilnie. I teraz tak, jeżeli kuweta wykryje, że kot wszedł do środka i zrobił to, co trzeba, to jest w stanie automatycznie po określonym czasie rozpocząć proces czyszczenia. W ramach tego procesu ta kula zaczyna się po prostu obracać i żwirek trafia na specjalne sitko. To, co jest czyste, przechodzi, a to, co czyste nie jest, zostaje i potem po prostu spada przez otwór, który jest w tej kuli, do pojemnika na nieczystości. W tym pojemniku jest oczywiście worek. Gdy worek się zapełni, aplikacja poinformuje nas o tym, że czas go wymienić. Wtedy wysuwamy szufladę, zawijamy worek i wyrzucamy do śmieci. Gotowe. Jedyny potencjalny minus to jest taki, że ten worek jest taki rozciągnięty na tym pojemniku, więc jeżeli wysuniemy szufladę, to już nic nie poradzimy, widzimy wszystko, co zebrało się przez ten, niech będzie 2 tygodnie w kuwecie, aczkolwiek i tak to jest przyjemniejsze niż takie codzienne albo co kilka godzin latanie z otwartą kuwetą i łopatką i sprzątanie tam i tak dalej. Można w tym miejscu pewnie zacząć zadawać pytania, więc zanim wy to zrobicie, odpowiem sam na kilka z nich. Zresztą to są pytania, które ja bym miał, gdybym miał ten sprzęt kupić. Po pierwsze, ile trwa takie czyszczenie? To jest trochę ponad 2 minuty przy standardowym ustawieniu i Nie jest to porażająco szybkie, ale jest dzięki temu dokładne i niezbyt głośne. Kilka razy tak wstając rano zorientowałem się, że kuweta była w nocy czyszczona i w żaden sposób mi to nie przeszkadzało, nie obudziło ani mnie, ani nikogo innego w domu. Po drugie, dlaczego trzymam kuwetę w sypialni? Bo było tutaj lepsze światło, a kuweta jest stosunkowo lekka, więc po prostu przeniosłem ją tutaj. Po trzecie, czy taki proces nie marnuje przypadkiem za dużo żwirku? I tak sam się nad tym zastanawiałem i w dniu, kiedy nagrywałem to wideo, zrobiłem tam w ramach nagrywek chyba 15 albo więcej takich procesów czyszczenia na zupełnie czystym żwirku. Tam może było trochę wilgotno od tego, że myłem wcześniej tę kulę. I tutaj widzicie, ile wpadło z takiego czystego żwirku do worka. Nie ma dramatu. Po czwarte, czy jeśli wszystko jest wrzucane do pojemnika i tak sobie leży tydzień, dwa albo dłużej, to czy nie śmierdzi w całym domu? Jeżeli chodzi o zapach, to powiem tak, dopóki coś jest zrobione w kuwecie, no to pachnie tak, jakby było normalnie zrobione w kuwecie i tyle. Natomiast w momencie, kiedy trafia do tej szufladki, właściwie błyskawicznie przestaje pachnieć. Tym bardziej, że w szufladce jest filtr i producent zaleca go wymieniać raz na 2 miesiące, a raz na miesiąc wystawić na słońce. Dodatkowo, choć to akurat z zapachem nie ma nic wspólnego, mamy tutaj jeszcze w tej konkretnej wersji lampę sterylizującą UV. Po piąte, na ile skuteczne jest takie czyszczenie? Powiedziałbym, że bardzo skuteczne, ale nie zawsze idealne. Czasem coś mimo wszystko przesypie się przez te oczka, ale przeważnie to są już takie drobiazgi, że nie ma dramatu ani od strony ludzkiej, ani zwierzęcej. Mój kot jest na przykład bardzo, bardzo wybredny w kwestii tego, jak czysta jest kuweta i do tej konkretnej nie miał nigdy żadnych zastrzeżeń. Po szóste, jak wygląda w ogóle czyszczenie tej kuwety? Dobra wiadomość jest taka, że tę kulę można w całości zdemontować, rozebrać tę całość i potem umyć pod bieżącą wodą, podobnie zresztą jak szufladę. Jest tutaj kilka takich miejsc, w których czasem zbiera się dodatkowy żwirek, ale nie ma takich rzeczy, których nie można wypłukać. Zresztą kuweta przed nagraniem tego wideo była używana przez kilka tygodni. Potem jakieś 5 minut poświęciłem na to, żeby ją umyć i wygląda tak, jak wygląda na nagraniach, czyli właściwie prawie jak nowa. Dodatkowy plus za to, że zdecydowanie mniej jest rozsypanego żwirku. Wewnątrz konstrukcji przy czyszczeniu nie ma go właściwie wcale, natomiast na zewnątrz też kot nie wynosi zbyt wiele, bo ta kuweta jest po prostu zabudowana i też nie rozsypuje przy okazji za wiele przy zakopywaniu. Zresztą do testów dostałem też takie opcjonalne schodki z kratką, które mają jeszcze bardziej ograniczyć roznoszenie tego żwirku po pomieszczeniu i ta kratka jest właściwie pusta. Można się w tym miejscu jeszcze zapytać, co właściwie z bezpieczeństwem kota, skoro raczej nie byłoby wskazane, żeby był w środku, kiedy cała maszyna się obraca.
I tutaj znowu dobra wiadomość, ta wersja, którą testowałem, ma kilka systemów zabezpieczania właśnie przed takim scenariuszem. Po pierwsze, w środku jest po prostu czujnik ruchu w tej wersji i jeśli coś znajdzie się w środku, to całość przestaje działać do czasu, aż to coś nie opuści wnętrza kuwety. Blokada włączy się też po wykryciu obciążenia wewnątrz kuwety i w sytuacji, kiedy silnik napotka większy niż standardowy opór. To jest też sytuacja, w której kuwety nie można już automatycznie uruchomić znowu, trzeba zobaczyć, co tam się stało. Jeżeli kogoś nawet i tyle poziomów bezpieczeństwa nie przekonuje, to można włączyć po prostu tryb manualny. Dostajemy wtedy na telefon powiadomienie, możemy sprawdzić na spokojnie, gdzie jest nasz kot i wtedy albo z telefonu, albo z tego panelu sterującego włączamy proces czyszczenia. Można też zostawić tryb automatyczny, ale na przykład zmienić czas, jaki upływa od tego, że kot wyjdzie z kuwety, na przykład na 10 minut, albo 15, albo nawet więcej. Ewentualnie można ustawić czyszczenie raz na dzień o wybranej przez nas godzinie. To jest wszystko do konfiguracji i jak nam pasuje. Odnośnie aplikacji, to ona potrafi też zdecydowanie więcej niż po prostu wysłać nam proste powiadomienie. Po pierwsze, możemy tam zmienić większość ustawień, które dotyczą kuwety, a tych jest jak na kuwetę zaskakująco sporo. Po drugie, możemy tam sprawdzić chociażby historię odwiedzin naszego kota, wliczając w to wykrywanie tego, co dokładnie zrobił, ile to trwało i ile ten kot w danej chwili ważył. Akurat w przypadku mojego kota to jest o tyle przydatne, że próbujemy go odchudzić, a tak po prostu nie trzeba go codziennie wnosić na wagę. Z poziomu aplikacji możemy też na przykład sprawdzić, czy kot ma w kuwecie odpowiednią temperaturę, czy wilgotność jest prawidłowa, czy poziom żwirku jest taki, jaki powinien być. I jeżeli nie, no to i tak dostaniemy powiadomienie, potem wystarczy tego żwirku dosypać do tej linii, która jest oznaczona wewnątrz kuli i w sumie gotowe. Tym, co chyba zaskoczyło mnie w tym wszystkim najbardziej, było to, jak szybko mój kot przestawił się z używania takiej zwykłej, prostej, otwartej kuwety na wskakiwanie do takiej kosmicznej, podświetlonej kuli. Minęło w sumie kilka dni, od kiedy ją postawiłem i już zacząłem regularnie dostawać powiadomienia, że kuweta była użytkowana i mogę sprawdzić wszystkie interesujące mnie detale. Widać, mój kot łatwo przyzwyczaja się do luksusów, chociaż akurat nie jestem pewien, czy jemu jest potrzebne to oświetlenie nastrojowe, ale to akurat podoba się mi, więc jego zdanie nie jest w tej kwestii takie istotne. Pozostaje oczywiście standardowe pytanie, czyli czy warto? I tak, to zdecydowanie nie jest tani produkt i to też jest trochę taka kategoria pod tytułem problemy pierwszego świata, więc nie powiem wam wprost, że koniecznie musicie teraz wstać, pędzić do sklepu, kupić tę kuwetę tu i teraz, ale wiem za to jedno, taki sprzęt nawet przy jednym kocie to jest gigantyczne ułatwienie. Sprzątamy raz na 2 tygodnie, w domu nic nie śmierdzi, nawet jeżeli nie ma nas cały dzień, nie musimy się martwić o to, czy jest ten żwirek, czy już go nie ma.
Nie latamy wszędzie z brudną łopatką, a dodatkowo mamy pełny wgląd w to, czy przypadkiem z naszym kotem w tych kwestiach toaletowych nie dzieje się nic złego. Jeżeli natomiast mamy więcej niż jednego kota, to akurat w tym przypadku chyba bym się długo nie zastanawiał, bo wiem aż zbyt dobrze, ile zajmuje i jak często trzeba sprzątać po na przykład 3 czy 4 kotach i że potrafi to zająć naprawdę sporą część dnia, którą można by było spędzić na czymś innym. Tutaj natomiast zajmuje nam to wszystko właściwie zero czasu, przynajmniej do momentu, kiedy trzeba dosypać żwirku albo wyrzucić i wymienić worek, ale o tym już poinformuje nas kuweta.